Cześć kochani, dzień dobry, witam Was bardzo, bardzo serdecznie w nowym filmie. Patrzę, bo mi tu o, kitek wskoczył. O, jesteś, widać Cię. Chcesz być na filmie? Chcesz być? No, dobra, ja Cię nie przytulam, bo ja i tak jestem cała już od Ciebie w tych kłakach. <clears throat> Także witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Słuchajcie, muszę się odnieść do wczorajszego vloga. Wczoraj Wam pokazywałam takie nagranie z salonów Agata <clears throat> i mówiłam, że się wybiorę po dwie rzeczy. Słuchajcie, chciałam zakupić, mogę Wam powiedzieć, bo nie ma <laughs> tej rzeczy, także jak to ja po prostu nie zdążam na te wszystkie promocje. I tak, chciałam zakupić taką butelkę z korkiem. Mam nadzieję, że to będzie dobrze widać. I tutaj taką deskę. To jest z winogronami, tutaj z serem na środku. I chciałam to, słuchajcie, zakupić, dlatego że ta deska obrotowa ma FI 35 drewno i kosztuje 19,99. Także uważam, że to jest cena najlepsza, jaka może być. Tutaj jest przecena niby z 34,90. Także byłam wczoraj w Agacie, nie było. Butelka była, ale nie podobała mi się. Ja myślałam, że to będzie taka butelka z korkiem, jak jest w Ikei, takie szkło fajne, przezroczyste, a jednak nie było to po prostu szkło takie grubsze, takie wiecie, nie takie fajne, cieniutkie, no zupełnie coś innego niż chciałam, także nie, odpuściłam sobie tą butelkę. Jeżeli chodzi o tą deskę, to pani mówi, że w ciągu 4 dni miała chyba 200 tych desek i w ciągu 4 dni wszystko się rozeszło, ale mówiła, żeby sobie wziąć wizytówkę, zadzwonić, może po prostu będzie jeszcze ten towar. Także no nie wiem, czy ich nie zamkną w międzyczasie, ale zobaczę. No mówiła, że ewentualnie można by sobie z Katowic zamówić, tylko nie wiem właśnie, czy odbiór na przykład tutaj w sklepie, czy do domu. No ale znowu płacić za przesyłkę, no to już cena deski Wam wychodzi, wiecie, bez sensu. Także zobaczymy. No będę jeszcze najwyżej dzwonić w przyszłym tygodniu, może się pojawią te deski, także no chętnie bym chciała zakupić, ale niestety nie ma. Zawsze chciałam tą deskę mieć, bardzo mi się ona właśnie podoba. Teraz co prawda jest w Pepco taka deska, tylko ona jest z tymi, z nożykiem. Ona kosztuje 30 zł. Tam jest nożyk, łopateczka i szpikulec chyba, tak? Coś, trzy rzeczy są. Dzisiaj nawet sobie też byłam właśnie oglądać. Ale powiem Wam, że jednak wolałabym taką obrotową, gładką, dlatego że z czasem, wiecie, mogą się te nożyki zepsuć czy coś. No i wiecie, Później Wam zostaje takie wgłębienie w tej desce. No nie wiem, no gdzieś tak mi się chyba bardziej ta klasyczna taka wersja podoba. Nie wiem, coś mi się chyba, czy mi zimno nie wyszło, bo mnie tutaj warga zaczęła boleć. Wzięłam sobie właśnie gazetkę, fajne rzeczy są, także jak macie gdzieś koło siebie. Tutaj taka nowa gazetka jest od 12 do 28 marca. Tyle odnośnie Agaty i wczorajszego vloga, to co Wam chciałam powiedzieć. Dzisiaj, słuchajcie, jest przepięknie, także byłam na chwilę na słoneczku, byłam właśnie w Pepco. No super pogoda, także robię sobie kawkę. W zasadzie to ja sobie zrobiłam, tylko zapomniałam jej sobie przynieść. Dobra, ale to już najwyżej sobie jakoś tam podgrzeję, później wypiję. Teraz przejdziemy jeszcze, aha, jeszcze jedną rzecz Wam chciałam, bo wczoraj też do wczorajszego vloga, bo pokazywałam Wam tą herbatkę z Biedronki, o której mówiłam właśnie. To jest ta pokrzywa z mango Lipton. I powiem Wam, że ona jest rewelacyjna. Tutaj jest 20 torebek i akurat jest promocja. Jak ja ją kupowałam jeszcze w promocji, to było gdzieś z 2 dni temu. O złotówkę była po prostu tańsza, czyli chyba normalnie kosztuje 4,50, a ja dałam za nią 3,50, ale jest po prostu przepyszna. Synowi też bardzo smakuje, no wiadomo, pokrzywa jest taka specyficzna, tutaj naprawdę bardzo mało tej pokrzywy czuć. Także to jest właśnie ta herbatka, bo pytałyście mnie o nią, także jeszcze uzupełniam informację do wczorajszego vloga. I teraz już przechodzimy do zakupów, do haulu zakupowego. I słuchajcie, ja pojechałam po... Oczywiście się namyśliłam za późno. Chciałam zakupić tą koszulę, która była w poprzednim... Nie wiem, czy ja mam tą ulotkę, poczekajcie. Aha, coś tu nabazgrałam. Dobra, pokażę Wam. O, pojechałam po tą właśnie koszulę. No, ona kosztowała 30 zł. Wiecie co, jeszcze jak już tak wstałam, to Wam jeszcze pokażę właśnie ten z bliska, bo nie wiem, czy tam dobrze widziałyście. O, tutaj jest właśnie to, co mnie interesowało i ta deska. O, teraz będziecie widzieć w razie czego, żebyście nie krzyczeli, <laughs> że nic nie było widać. No i tą herbatkę jeszcze Wam, o, wezmę z bliska już tak. To jest taka herbatka. Rewelacyjna jest, naprawdę jest rewelacyjna. I Tak, no i pojechałam właśnie sobie po tą koszulę, bo tak w pierwszym momencie, powiem Wam, jak byłam wtedy na przeglądzie półek, to miałam ją wziąć, ale nie wiem, czemu nie wzięłam znowu. Zamiast wziąć od razu, to ja później, wiecie, zamyślę się tydzień, dwa. No i dzisiaj byłam oczywiście i co? Pani mówi, że już nie ma, wszystko się sprzedało. Być może jest jeszcze gdzieś w innym Pepco, tak? Mam jeszcze tych Pepco sklepów parę. Okazuje się, że ostatnio patrzyłam, to w moim mieście jest, słuchajcie, aż 7 sklepów Pepco, także można wyjeździć, ale powiem Wam, że na razie mi się nie chce. Jak będę gdzieś przy okazji, to po prostu chętnie sobie przymierzę, zakupię. Miałam na nią chęć, bo stwierdziłam, że w sumie 30 zł, a były właśnie takie białe, były też zielone i chyba niebieskie, na niebieskim tle te kwiatuszki, no ale no niestety nie było. Wzięłam natomiast coś innego sobie w zamian za to, że nie ma. Wzięłam taką koszulkę. Wzięłam sobie ją w rozmiarze L. Myślę, że będzie fajna. Nie wiem, może nawet mogłabym wziąć M. Przymierzę, zobaczę, słuchajcie, jak nie będzie dobra, to po prostu ją wymienię. I pytałam się pani też ekspedientki, mówiła, że oni są normalnie otwarci, nic nie wiedzą na temat, żeby ich po prostu zamykać. Więc mówiła, że spokojnie wymiana. Koszulka, słuchajcie, 10 zł. Także bardzo dobra cena. Taki, wiecie, w moim stylu czarny z białym, także zawsze koszulka się przyda. Wiecie co, jak ja tak patrzę, to ona jest, kurczę, jakaś dość długa na mnie. No, dobra, będę później mierzyć, jak coś, to sobie po prostu polecę i wezmę mniejszą, bo coś mi się wydaje, że ona tak jakoś wygląda na dużą. Ale fajna będzie właśnie do leginsów, jeżeli jest dłuższa, to będzie fajna. Czyli taki pierwszy zakup. Oczywiście jakiś włos. Wzięłam, słuchajcie, jeszcze potrzebne mi takie rzeczy do kuchni. Zawsze się przydadzą. To są takie ściereczki. Ścierka to jest 40 sztuk. Takie one są chyba odrywane. Ja <laughs> powiem Wam, że jeszcze takich ściereczek nie miałam. Tych odrywanych. Miałam takie, wiecie, kupowane każda osoba. Patrzcie, no mi z nosa leci, no. Co z tym katarem? I takich właśnie jeszcze nie miałam. 5 zł kosztuje, czyli 12 groszy wychodzi Wam sztuka. Także sobie wzięłam właśnie tak do kuchni na szybko. Wiecie, zawsze świeżutką ściereczkę do wytarcia. A tak jak mówię, pierwszy raz mam, widziałam właśnie, że dziewczyny też kupują na innych kanałach te ściereczki, także mówię, sobie wypróbuję.
Z takich rzeczy jeszcze sprzątaniowych do domu to oczywiście wzięłam worki. Bardzo ubolewam nad tym, nie wiem, czy się skończyło, ale kiedyś pokazywałam Wam, że zakupiłam takie worki o zapachu mięta to była? Jakiś taki fajny zapach, one bo miały kolor zielony i teraz po prostu gdzieś nie widzę ich, także nie wiem. Za worki dałam 3 zł 20 groszy sztuka. Powiem Wam, że są fajne te worki. 35 litrów, 15 sztuk tutaj jest. One są takie zawiązywane z rączkami. No, musi to być w domu, tak? No jednak te worki, coś, te śmieci trzeba wkładać. A powiem Wam, że mi się wydaje jeszcze, bo nie wiem, dajcie mi znać, czy widziałyście, czy byłyście, że w Pepco były takie w ogóle zestawy, jakby 4 w ogóle worki, wiecie, teraz tak na tą segregację śmieci, no co jest jakiś kłak. Żółte, właśnie zielone, takie niebieskie, tak mi się wydaje, że to ja to widziałam i nie wiem, gdzieś mi to w jednym Pepco widziałam, a później nie zniknęło, także nie wiem, dajcie mi znać, czy u Was, w Waszych Pepco są takie rzeczy. Kochani, z takich potrzebnych rzeczy oczywiście uzupełnienie, co prawda jest to błąd branie czarnych <laughs> skarpetek, bo chłopaki po prostu mi je podbiorą, to jest 35-38, złoty 80 kosztuje sztuka i tutaj jest 5 par, czyli całość mamy za 9 zł. Powiem Wam, że lubię po prostu czarne. No czarne to jednak zawsze do wszystkiego pasują, tylko tak jak mówię, to będzie błąd, bo one mi się szybko, wiecie, rozejdą, bo jak wrzucę do pralki razem z chłopakami, ze skarpetkami chłopaków, to po prostu później nie będę wiedziała, które są moje. Jednak jak mam jakieś tam wzorki czy coś, no to wtedy, czy kolor jakiś, no to wiem, że to są po prostu ewidentnie moje, a tutaj po prostu one zaginą w akcji. Dobrze, kochani, wzięłam sobie jeszcze, no nie mogłam się po prostu oprzeć. Wzięłam jednak kubeczek. Powiem Wam, że dużo tutaj, dobra, dużo w ogóle kubków jest o takie duże garczki są, dużą pojemność mają. Powiem Wam, że ja za takimi kubkami nie przepadam. Lubię takie właśnie o, takie jak ten wielkości do ręki, te mi się bardzo podobają. Także sobie wzięłam ten kubeczek, słuchajcie, 5 zł i tutaj idealnie do mojego domu pasuje, bo jest i pies, i kot, także tak jak u mnie. Także taki kubeczek, jeszcze był taki fajny, wiecie, biały, w takie łapki czarne. Też fajny ten kubek, też 5 zł kosztował. Może jeszcze tam gdzieś przy okazji sobie go wezmę. Ale ten mi się bardzo właśnie spodobał do kawy, do herbaty, super. Bardziej do herbaty u mnie, bo ja kawę lubię pić w takiej mniejszej jakiejś filiżance. Dobra, także ten kubek, no mówię, zakupki nie są jakieś tam duże, to po prostu co najbardziej było mi na ten moment potrzebne. Wzięłam sobie również, bo <laughs> Tą patelkę. Ona też była z tej gazetki ostatniej. Wzięłam w celu wypróbowania. To jest FI28 na indukcję, na halogen, na ceramiczną, na elektryczną, gazową. Do zmywarki się nie nadaje. 3 lata gwarancji. I co my tu mamy? Patelnia. O, dobra. Z powłoką nieprzywieralną. Cena, słuchajcie, jest 30 zł. Za nią dałam. Stwierdziłam, że sobie wezmę, bo tylko wiecie co, jedyne jest to, że ona jest dość wysoka. Ja bym jednak jeszcze wolała sobie kupić, chociaż mam jedną w sumie tą z Ikei, co kupowałam, ona jest taka niższa. Bo jak mam te wyższe, to ja się gdzieś parzę bardzo. Wolę takie, tu żeby były po prostu niższe te patelki, ale w sumie jedną mam taką wyższą, tylko mniejszą, no i ona już po prostu się bardzo zużyła. Już się, wiecie, teflon tutaj zdarty, już się nie nadaje do użycia, to już jest do wyrzucenia. To nawet, wiecie, dla zdrowia jest niefajnie na takim czymś smażyć. Także to już nie chodzi o wygląd, ale o zdrowie nasze, że po prostu zjadamy ten teflon. On jest szkodliwy. No, także taka pateleczka. Wzięłam sobie, będę testować. Nie wiem, jeszcze nie miałam nigdy z Biedronki żadnych patelni. Także to. I jeszcze, moi drodzy kochani, co... Aha, ostatnia rzecz. Przy kasie był taki fajny, <laughs> taka fajna dekoracja na wiosnę, takie fajne króliczki. Ja tutaj za te króliczki dałam 4 złote. Także wydaje mi się, że fajna i powiem Wam, że fajna dekoracja. Była jeszcze tutaj druga wersja z takim kolorem miętowym, także też fajna. No powiem Wam, 4 złote, taki gdzieś tam zawsze się umieści i postawi. No i to wszystko. Takie wszystkie moje zakupki. Powiem Wam, że jeżeli chcecie jakieś, jeżeli bym chciała teraz, słuchajcie, kupić te rzeczy, co tu kupiłam właśnie wcześniej, te zajączki, jajko. Matałam jeszcze takiego, nie widzicie go już, takiego srebrnego tego zająca. Zostawiałam sobie jednak wszystko, bo nie mogłam się zdecydować, <laughs> którą rzecz oddać, a którą zostawić. To powiem Wam, że w tym momencie, jakbyście chcieli to kupić, to już tego nie ma. No przynajmniej w tym Pepco, co ja dzisiaj byłam, to już po prostu zero, zero po prostu tych ozdób. Czyli wiecie, jednak w danym momencie jest jakaś gazetka, jest towar, asortyment wyłożony i po jakimś czasie po prostu już oni to sprzątają, wykładają nowe, no wyprzedało się, no to wiadomo, prawda? Także ostatnia moja rzecz też mi się tak, wiecie, wpadła w oko, bardzo fajnie wygląda. Dobra, kochani, no to wszystko, taki mały mini haul, uzupełnienie do wczorajszego vloga też było. Jak macie jakieś pytania, oczywiście to pytajcie, chętnie będę odpowiadać. Dziękuję Wam serdecznie za wszystkie życzenia odnośnie mojego zdrowia. Powiem Wam, że jestem na czwartej tabletce.
No i jak biorę tą tabletkę, to jeszcze tak, ta ruchomość jest fajna, ale no bolą plecy. Dzwoniłam dzisiaj do lekarza, no po prostu powiedziałam, że nerwoból, okolice lędźwi i pani doktor moja, no to wie, bo już zna po prostu mnie, zna moją historię i coś mi tam przepisze i mam dostać podobnież e-receptę. Także czekam na tą e-receptę. Na pewno będzie to jakiś środek przeciwzapalny, przeciwbólowy. No trzeba podziałać przeciwzapalnie, bo to wiecie, ja już tak robiłam, że po prostu chodziłam z nerwobólem, nie brałam jakichś tam takich przeciwzapalnych i to po prostu się ciągło w nieskończoność. A tutaj po prostu, wiecie, no szkoda po prostu dni na to, żeby, wiecie, pół dnia po prostu przeleżeć, tak, z bólem. Także żeby to po prostu jak najszybciej wyciszyć ten stan zapalny, no i żeby pomogło. Także tyle, także bardzo Wam dziękuję za wszystkie życzenia zdrówka. Ja Wam też życzę wszystkiego dobrego, dużo zdrowia. Dajcie mi znać, co kupiliście sobie ostatnio, czy coś fajnego, czy właśnie w Pepco coś spotkaliście, jakieś fajne dekoracje. Chętnie poczytam, co tam u Was słychać. Także dziękuję bardzo, kończę już dzisiejszy filmik. Zapraszam serdecznie do oglądania innych moich filmów, zapraszam też na Instagram. Jeżeli ktoś nie ma, bardzo łatwo się konto zakłada i można wtedy, wiecie, ze mną być na bieżąco. Także dziękuję bardzo za oglądanie, nie przedłużam. Do zobaczenia, kochani, trzymajcie się cieplutko i pa pa.